Dojechaliśmy do Wilna. Okazało się w trasie już Janek jest w turnieju głównym. Dostałeś dziką kartę do eliminacji. Jesteś pierwszy rozstawiony w eliminacjach i tylko zapisało się chyba trzynastu zawodników. I masz baja i już jesteś w głównym. Mamy piątek wieczór, dwa dni potrenujemy i w poniedziałek będziesz grał. No, taki skromny pokoik. To takie centrum z halą, ale fajne korty tu są. Fajny ośrodek. Ale taka profesjonalna ta hala, co? Aż chce się grać.
Mm.
Ile tu jest kortów? Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
dziesięć, jedenaście, dwanaście. Co ja gadam? dwanaście? Tam mają trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście mają.
Więcej. szesnaście chyba nawet. Wiadomo, Janek nie będzie grał tutaj na hali. Akurat taki hotel mi się udało załatwić przy tym obiekcie. Janek oczywiście gra na kortach otwartych, na mączce. Jutro tam pojedziemy zagrać trening. Nawet dwa treningi. A nawet Jose Luis, ten, z którym konsultowaliśmy się, mówił, że najlepiej jak jedziesz na turniej, to przed turniejem na tych kortach, gdzie się rozgrywa, zagrać minimum trzy treningi, a nawet do pięciu treningów. Zagralibyśmy mniej, gdyby Janek grał w eliminacjach, no ale tak to w sumie idealnie się złożyło, bo jutro zagramy dwa, w niedzielę zagramy dwa i w poniedziałek Janek będzie grał pierwszy mecz, także będziemy mieli cztery treningi i będziesz, Janek, dobrze przygotowany, nie? To, a, tu jest jakiś dywan jeszcze.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jeszcze tu jest. To co oni mają? dwadzieścia jeden kortów w hali? Nieźle. Tam jeszcze siłownia jest u góry. Ty, Janek, a może wynajmiemy kort i zobaczymy, ile serwujesz, co? Nie no, normalnie elegancko. Vitas Gerulaitis to taki zawodnik, wiesz, Janek? Ale jestem pod wrażeniem, że wiesz, w takim Wilnie po prostu taki obiekt, nie?
To Poland now, the centenary of Poland.
Jest to klub dobrze mi znany. Jankowi w sumie też, bo kiedyś tutaj był, jak grałem Futuresa. Janek miał chyba wtedy dwa czy trzy latka. Potem w kolejnym roku, wtedy przegrałem chyba w eliminacjach, a potem w kolejnym roku dostałem się do głównego i zdobyłem punkt A T P. Korty znajome, ogólnie klub bardzo fajny, także dobre wspomnienia. Także dobrze to wróży. Pamiętam, że wtedy jak wygrywałem punkt A T P, to grał też Karol Drzewiecki, grał też Michał Dębek. To były te czasy. Ja byłem tym starszym, a oni byli ci młodsi. Tutaj też graliśmy jakieś razem treningi ze sobą. Fajne, fajne wspomnienia.
Na tym korcie pamiętam, Janek, jak grałem z właśnie Karolem Drzewieckim i graliśmy jakiś trening. A na tym korcie tu obok zdobyłem punkt A T P. Takim zawodnikiem chyba z Australii, a potem przegrałem z jakimś Francuzem.
Hmm.
Po tych dróżkach jeździłeś, jak miałeś dwa trzy latka, z takim plastikowym samochodem i go tak ciągnąłeś za sobą na takim sznurku, takim zielonym i tak głośno, bo ten plastik był taki głośny i ja jak grałem mecz, to mówiłem mamie, żeby, żeby ciebie przyciszyła trochę, bo trochę przeszkadzasz.
Takim zielonym pamiętam.
Idziemy na kort, zrobimy trening, a po południu Janek gra z jakimś Włochem, może zagrają jakiś sparring. Ogólnie to nie mieliśmy w ogóle grać tego turnieju na Litwie. Janek po turnieju w Słowacji miał wrócić do Hiszpanii, ale jakoś takich dogodnych połączeń nie było. Postanowiłem przyjechać po niego i zobaczyłem, że skoro mam przyjeżdżać do Gdańska, no to może jakiś turniej będzie w pobliżu. No i właśnie na Litwie mówię, dobra, no to weźmiemy samochód od rodziców i pojedziemy, w sumie nie jest tak daleko, to możemy spróbować. W eliminacjach mało zawodników zgłoszonych. Dziką kartę bez problemu Janek dostał. No i ma szansę zagrać dobry turniej, będzie pewnie rozstawiony. Liczę na najlepszy wynik jak do tej pory w singlu Janka, bo w deblu już dwa razy turnieje wygrywał, a w singlu najdalej doszedł do ćwierćfinału, także tak po cichu liczę na minimum ćwierćfinał. No ale no jest szansa, żeby powalczyć o zwycięstwo w całym turnieju, bo pierwszy rozstawiony jest Kaczyn, taki Czech, z którym Janek grał równy mecz, także no ma szansę. Wczoraj wykorzystaliśmy dzień do maksimum. Po południu zagraliśmy dwie i pół godziny i potem Janek zagrał sparring z Włochem siedem siedemdziesiąt pięć U T R, także dobre granie. sześć jeden, sześć cztery, dobrze Janek grał. Potem jeszcze zagraliśmy pół godziny, także wczoraj łącznie zagraliśmy cztery i pół godziny, no ale dzisiaj już niestety deszcz i jutro też ma padać. Prawdopodobnie będziemy grali na hali, a turniej, no nie wiem, czy, czy przerzucą na halę, bo potem od wtorku już cały tydzień ma nie padać, także możliwe, że będą czekać. Ciągle pada, także gramy dzisiaj trening na hali. Zarezerwowałem kort i kort kosztuje dziewiętnaście euro za godzinę. I zrobiłem tak, że półtorej godziny gramy na korcie ósmym, a potem na szóstce, gdzie jest pomiar prędkości, także zmierzymy Jankowi serwis, zrobimy porównanie, kto szybciej serwuje, tata czy syn.
Się pytam taty, czy może dwieście zaserwuję, bo, bo nie wiem, bo tam widziałem, jak jacyś amatorzy serwują, to tam sto serwowali, to nie wiem, to może...
dwieście? Nie, no coś ty, ja... Nie no, ja najszybciej zaserwowałem sto osiemdziesiąt siedem na A T P w Sopocie, jak grałem, jak mierzyłem.
A, okej.
No może zaserwowałem kiedyś szybciej, ale nie miałem mierzonego. Także teraz sto osiemdziesiąt siedem to chyba nie zaserwuję.
A ja, a ja ta jak myślisz, że ile ja serwuję? sto pięćdziesiąt?
Nie wiem, sto pięćdziesiąt? Nie wiem, zobaczymy, sprawdzimy. Dobra, rozgrzany?
Zobaczymy. Tak.
Dawaj z całej siły. Luźno, nie napinaj się, luźno. Im większy luz, tym szybciej poleci.
Żeby rakiety nie wyrzucił.
No <laughs> dawaj, żebyś rakiety nie połamał.
Luz, luz. Dobra, ile?
sto pięćdziesiąt dwa.
sto pięćdziesiąt dwa. Na czerwono. Out. sto sześćdziesiąt dwa. O, ten był dobry. sto pięćdziesiąt dwa. Zaraz zamiana, zaraz ja będę. Luźno, wolno, wolno. Teraz dobry. sto pięćdziesiąt osiem, rekord. No, lepiej. sto sześćdziesiąt jeden, rekord.
O! sto osiemdziesiąt dwa! Ale petarda.
Ta już lepiej poleciała.
No. sto osiemdziesiąt trzy, rekord. sto dziewięćdziesiąt sześć! sto dziewięćdziesiąt pięć. sto osiemdziesiąt pięć. Jest! sto osiemdziesiąt siedem! Rekord. sto osiemdziesiąt siedem.
Widzisz, to był mój max. sto osiemdziesiąt siedem max.
osiemdziesiąt siedem. Max.
Czyli dokładnie tyle, ile wtedy miałem. Tylko ja miałem wtedy, wiesz, szesnaście lat czy siedemnaście. Ale myślę, że bym był w stanie zaserwować mocniej, jakbym był lepiej rozgrzany. Bo tam był jeden w aut sto dziewięćdziesiąt ile?
Yy, sto dziewięćdziesiąt siedem.
Coś było w aut.
Coś takiego.
No potencjał jest, sto dziewięćdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt pięć było, ale w aut. Dawaj, luźno, z całej siły.
sto dziewięćdziesiąt osiem, ale...
Coś się pomyliło. Coś, jakiś błąd systemu.
sto dziewięćdziesiąt...
No ile? sto pięćdziesiąt. No sto pięćdziesiąt to takie jest powtarzalne u ciebie.
Ale sto dziewięćdziesiąt osiem.
Tak, chciałbyś. Chciałbyś mocniej ode mnie. No to chyba jutro nie pograsz. Jutro poniedziałek miałeś, masz grać nie przed dwunastą trzydzieści, ale jutro też ma cały dzień padać.
No.
Sędzia mówił, że nie przerzuci na halę. No zobaczymy, jak jeszcze we wtorek będzie padać. No zobaczymy, co zrobią. Janek się rozgrzewa. Kolejny trening na hali. W takich sytuacjach jak teraz, jak tak pada, albo że jedziecie na elimki, a potem się gra w głównym, no to jest te kilka dni. To jest bardzo ważne, żeby być z trenerem, no bo jednak trzeba wykorzystać też ten czas, bo jakby się przyjechało z rodzicem, który nie gra w tenisa, no to wiadomo, trzeba by organizować granie z kimś innym, ale to nie jest zawsze tak łatwo zorganizować. No i zawsze to są te dwa, trzy dni, tak, gdzie ta praca musi być wykonana, także my ten czas tu wykorzystujemy bardzo dobrze. Co prawda koszty są spore.
Djokovic is the favorite, absolutely.
No, Djokovic w dwóch setach. I to kto wie, może jeden będzie zacięty, jeden raczej będzie gładki. Zobaczymy. O, sześć jeden bez historii. Mało brakowało, było sześć zero, nie? Momentami no to nadal nie istnieje. Djokovic gra zgodnie z planem długo, nie? Jak tylko może, to atakuje, nie daje Nadalowi oddychać. Nadal, no tylko jak trafia dobry serwis i przejmuje inicjatywę forehandem, to coś może jeszcze ugrać, nie? Jeszcze te skróty Djokovicza, no może coś tam jeszcze powalczy w tym drugim Nadal, ale to raczej będzie takie sześć jeden, sześć trzy, coś takiego ja myślę. A ty jak myślisz, ile będzie w drugim?
No, no sześć max, sześć cztery, ale myślę, że sześć jeden, sześć dwa, no sześć trzy też około.
No, coś takiego. Trochę się... Znalazłeś kort?
Musiałem się spytać jednego pana, gdzie jest dziewiętnastka, bo ja w ogóle nie wiedziałem.
No ja tam poszedłem tam, gdzie byliśmy wcześniej, na piętnastkę, szesnastkę. To ja nie wiedziałem, że tu jest jeszcze jedna hala w ogóle, nie?
No tak. Ja też nie wiedziałem.
W końcu przestało padać. Janek miał grać drugi mecz od dziesiątej trzydzieści dzisiaj we wtorek, ale no korty muszą zrobić, bo mocno padało przez te parę dni. I Janek gra czwarty mecz od godziny trzynastej, czyli pewnie gdzieś tam wieczorem pierwszy mecz zagra, także <laughs> wydaliśmy już prawie osiemset euro i dopiero pierwszy mecz zagra. Centralny.
I co, jak się grało, jak mecz?
Dobrze, dobrze. Jak zacząłem, to bardzo solidnie. Zacząłem trzy zero, nie, chłopak nie wygrał punktów. A bardzo solidnie grałem. Ten chłopak wcale nie był taki, że żeby nie wiem, nie wygrał punktów w pierwszych trzech gemach, tylko
On, on jest chyba piąty albo szósty na Litwie do lat czternastu.
ogólnie grał w miarę, w miarę okej. No wiadomo, też nie grał jakoś do, bardzo dobrze albo, albo coś takiego.
No ale wiesz, poziom na Litwie też jest dosyć niski.
Ale no, tak.
On tam U T R ma sześć, chyba trzydzieści czy coś takiego.
Tak, sześć sześć.
Chociaż wygrał chyba z osiem coś. Także no tam jakieś przebłyski ma, nie?
Tak. No nic i grałem bardzo solidnie, po prostu atakowałem kiedy trzeba, w miarę skróty mogą być lepiej.
Dobrze dzieliłeś forehandem.
Dzieliłem forehandem, tak. W pierwszym secie wygrał chyba siedem punktów albo sześć. I no, a w drugim secie już dwa zero prowadziłem i później trochę gorzej zagrałem tego gema.
Trochę się rozluźniłeś. No ale potem zaraz znowu się skoncentrowałeś i, i było ok.
No, dwa jeden i później już, i później znowu i dalej to samo i już sześć jeden, także no, pozytywnie.
Już forehand lepiej, co? Przyspieszanie z forehandu lepiej, co?
Tak, no mimo wszystko i tak dzisiaj grałem dosyć wolno.
No bo korty wolne po deszczu.
Ale też nie chciałem też jakoś tak za szybko, żeby się najpierw wczuć, a już z czasem przyspieszyć bardziej.
Wczoraj puścili tylko chłopców, dzisiaj puszczają tylko dziewczyny. Janek dzisiaj nie gra. Mecze zaczynają się chyba od godziny dziesiątej. No mają trwać gdzieś do siedemnastej, osiemnastej. No i mieliśmy wybór, albo śpimy i trenujemy na hali, albo przychodzimy na siódmą rano, żeby móc zagrać trening. Tu się przypomina nadal, jak o siódmej rano trenował na turniejach, bo nie było kortów. Jeszcze było, pamiętam, na Wyspach Kanaryjskich, jak przegrał siedem sześć w trzecim, trzy godziny mecz i potem o siódmej rano już trenował. Pamiętam też Roberto Bautista, to samo, o siódmej rano z trenerem trenował, bo później nie było kortów, bo mecze. Także tutaj nie ma jakiegoś specjalnego, magicznego składnika, tylko mądra praca przez wiele, wiele lat. Także trenujemy i jutro Janek będzie grał drugą rundę z Włochem, z którym grał sparring. Teraz od początku pilnuj solidnie. Dawaj, dawaj, pilnuj.
Wynik dosyć taki kobiecy. Ogólnie pierwszy set Janek zagrał bardzo solidnie. Trzymał piłkę, tamten dużo błędów, ale też Janek grał odważnie i tak było do sześć zero, jeden zero. No ja wiedziałem, że jak tamten się załapie na grę, to może być różnie, bo tamten taki słaby wcale nie był. Bardzo podobny U T R mają do siebie. I było sześć zero, jeden zero i wtedy Janek trochę się rozluźnił, tamten zaczął grać lepiej, krzyczeć, gdzieś tam walczyć. Janek się trochę cofnął, grał zbyt zachowawczo. jeden trzy. Było słabo, potem doszedł go na po trzy i Janek był, zamiast się cieszyć, że doszedł go na po trzy i być pozytywny, to był wkurzony, że słabo gra i jest po trzy. No i wtedy przegrał tego seta sześć trzy i to był błąd taki mentalny trochę. Uciekło trzy sześć, ale potem pierwszy gem przypilnował jeden zero i potem nowymi piłkami grał solidnie. Też grał odważnie i potem tamten znowu robił dużo błędów, czyli pierwszy i trzeci set ogólnie bardzo dobrze. Drugi miał przestój, no jest w ćwierćfinale. Jutro będzie grał z pierwszym na Litwie do lat trzynastu, także drugi rozstawiony. Czy dobry mecz do zagrania? Uważam, że Janek na papierze nie jest faworytem, ale z gry według mnie jest faworytem, także no jestem dobrej myśli. Widział też swojego przeciwnika, także jakoś się go specjalnie nie boi. No ja dzisiaj jestem jakiś spokojniejszy niż, niż przed wczorajszym meczem. No zobaczymy. Można powiedzieć, że z rankingu Tennis Europe to jest mecz numeru jeden w Polsce z numerem jeden na Litwie z rocznika dwa tysiące jedenaście. Brawo.
Brawo.
Że pierwszy set troszkę był zacięty.
jeden trzy, dwa cztery prawie, prawie trzy pięć i tam były kluczowe momenty, nie?
Tak, tak. Tak.
To na twoją korzyść rozstrzygnąłeś i potem już było lepiej, nie?
Tak, a w drugim to już mi totalnie oddał, praktycznie tam pojedyncze punkty walczył, ale ty, poza początkiem pierwszych dwóch gemach były zacięte, a później już po prostu oddawał mi wszystko za darmo.
Dzisiaj pierwszy Janka półfinał Tennis Europe do lat czternastu w trzeciej kategorii. Będzie grał z Brytyjczykiem, który ma chyba korzenie jakieś wschodnie, bo ma na imię Bojan Ilczew. I chłopiec jest chłopiec, facet jest dużo silniejszy od Janka. Nogi ma mega silne. Ogólnie ten skok już widać, że ma za sobą, Janek jeszcze nie. Także tutaj tamten fizyczną przewagę będzie miał sporą. No a Janek będzie musiał nadrabiać umiejętnościami, sprytem, slice'em. Ten forehand. Chłopak ma dosyć taki głęboki uchwyt, także też trzeba umieć mu zagrać mocno tam forehand, trochę zmieniać rytm, trochę właśnie skróta. Podobno ten chłopak właśnie w sytuacjach stresowych tak sobie gorzej radzi, tylko trzeba najpierw do tego doprowadzić. Ogólnie no mecz będzie bardzo ciężki, ale też jest o co grać, bo o finał turnieju Tennis Europe Janek wie, że będzie ciężko, także będzie musiał mocno się napracować. Moje odczucia są takie, że Janek będzie musiał zagrać bardzo dobrze, żeby wygrać ten mecz. A jak będzie gdzieś tam zbyt zachowawczo grał, trochę się cofał i tak dalej, to będzie mu bardzo ciężko. No ale zobaczymy. Niech walczy.
No niestety, nie tym razem. Finał jeszcze nie dla Janka. Było mega blisko, bo było sześć trzy, cztery dwa i równowaga.
Potem Janek też miał pięć cztery w drugim i po trzydzieści zagrał mały out z backhandu, zmieniając po linii, i potem przy przewadze na po pięć też zagrał forehand mały out, gdzie jedno i drugie uderzenie to mogły być winnery. No i przegrał siedem pięć i potem przegrał sześć dwa w trzecim. No ogólnie walczył cały mecz, grał bardzo dobrze z trzy czwarte meczu, ale fizycznie nie wytrzymał, tamten był po prostu mocniejszy. Jankowi mówiłem po meczu, że takie porażki to właśnie są po to, żeby zrozumieć, że to, co ostatnio trenował, to jest jeszcze za mało, żeby wytrzymać na takim poziomie grę. Gdyby nie trenował tak jak ostatnio, no to pewnie by przegrał już w drugiej rundzie z Włochem. A że trenował ostatnio lepiej, no to doszedł do półfinału i trochę zabrakło, żeby być w finale. I zabrakło właśnie kondycji, przygotowania motorycznego, zabrakło siły. Bo gra była, gra była, no ale potem wiadomo, już nogi odmówiły posłuszeństwa, był spóźniony, już nie mógł tak przyspieszać, atakować, bo jak wygrywał, to atakował, przejmował inicjatywę. Naprawdę, naprawdę byłem pod wrażeniem jego gry, że potrafi tak dobrze grać, bo myślałem, że będzie ciężej od początku, ale naprawdę grał super i do tego trzeba dążyć, żeby w ten sposób grać, czyli Janek potrafi, no ale trzeba tutaj pracować też nad innymi elementami i nie wystarczy po prostu trenować przez tydzień, dwa bardzo dobrze i oczekiwać, że już się wszystko wygra, tylko to musi się odbyć w dłuższym, dłuższym, dużo dłuższym czasie. Także wnioski no, jakieś tam będą. Porażka dosyć taka no, dotkliwa, można powiedzieć, bo było naprawdę blisko, tylko dwa punkty. No ale ja też gdzieś tam w drugim secie napisałem do Karoliny, że albo Janek to wygra w dwóch, albo przegra w trzech. I tak rzeczywiście było, że, że było blisko w dwóch, a przegrał w trzech. Tamten chłopak bardzo, bardzo solidny, miał problemy z forehandem. Janek jak właśnie mu przyspieszał na ten forehand i otwierał mu kort przez forehand, to wygrywał bardzo dużo łatwych punktów. No ale potem tamten no, no, mało oddawał za darmo. Zrobiłem statystykę, także też pewnie tutaj coś wrzucę. Teraz Janek się kąpie, wracamy do Gdańska i pewnie jutro będziemy mieli samolot do Hiszpanii. Podsumuj w paru zdaniach cały turniej, proszę bardzo. Powiedz parę zdań o finale.
No, no co? Czekaj, czekaj, muszę się zastanowić. To pierwszy set ogólnie grałem lepiej niż poprzednie mecze, jakoś tak wyszedłem, dużo lepiej mi się grało. No i jestem z siebie ogólnie w miarę zadowolony z tego meczu, no ale w tym secie gram tak jak trzeba, sześć trzy, no jakby jest wszystko ok, dzielę forehandem, atakuję, takie bardzo zacięte wymiany graliśmy, pozytywny byłem. A w drugim secie no miałem pięć cztery po trzydzieści, no i tam już ogólnie troszkę nogi były gorzej, bo już byłem bardziej zmęczony i już ciężko fizycznie trochę, ale jeszcze coś tam dawałem radę, no ale już od tamtego pięć cztery, już siedem pięć przegrałem drugiego seta.
No i pięć cztery było naprawdę bardzo blisko po trzydzieści. Zagrałem dwa, dwa małe auty. Niestety tego drugiego seta już się nie udało, a później od po pięć nie mogłem przestać myśleć o tej myśli, że miałem pięć cztery po trzydzieści, zepsułem backhand po linii. Wtedy już siedem pięć przegrałem. No i dobrze grałem do tego pięć cztery, jak jeszcze chodziły nogi, jeszcze pracowałem i ten, tylko zabrakło koncentracji przy najważniejszych punktach. A w trzecim secie dwa zero dla niego, po dwa dochodzę. Dobre nastawienie, jeszcze daję radę, a później już mi totalnie uciekł i sześć dwa. Niestety byłem o dwa punkty do finału, tak można powiedzieć. No ale to oby następnym razem było lepiej. A podsumowując turniej, ja uważam ten, sukces, ten turniej za sukces, za udany. Tak naprawdę doszedłem do półfinału, mój pierwszy półfinał. No wiadomo, zawsze jest ten niedosyt, że mogłem dojść do finału, ale to nic. Jeszcze raz bym chciał zagrać taki turniej w Wilnie, bo tam naprawdę bardzo fajny klub i bardzo fajnie tam jest. No i zostawcie jeszcze lajka, zasubskrybujcie, dodajcie jakiś komentarz. Nie tak jak w poprzednim filmiku, że ja tylko byłem i się nie dało komentarza napisać. Oby teraz dało się. Także no, do zobaczenia.